Ona wygra.
Wygrałam!
Nie no, oszukujesz, no jak zwykle oszukujesz, no powiedzcie, że nie.
Dobra, dobra, nie kłóćmy się. Mój ruch.
Przecież ty już rzucałaś. Moja kolej.
A mówiłem, mówiłem, widzicie jak oszukuję? Przekręca jak babę na targu.
Kurde! Znowu wyleciało!
Spokojnie, następnym razem ci się uda. W ogóle to pamiętam, że mój dziadek to ma całą kolekcję różnych kapsli. Eee, przywiózł je od pewnego angielskiego żołnierza, który...
A! Boże! Wiesz co? Zabiję cię!
Wiecie co? Przypomniałam sobie pewną historię. Moja babcia mi ją opowiadała. Mówiła, że jak była z przyjaciółmi w lesie na jagodach, to spotkali pewnego mężczyznę. Miał, był taki dość wysoki i miał taki czarny garnitur.
No pewnie komornik twoją babkę śledził.
Moja babcia zawału nie dostała. Ona pomyślała, że to kaleka czy coś, ale potem spojrzała na jego twarz.
I... I co? I co zobaczyła?
No nic, właśnie nic. O człowieku bez twarzy wiedział już każdy. Wieść ta rozniosła się jeszcze tego samego dnia.
To może ktoś to pójdzie i sprawdzi. Może ty, Baśka?
Głupi jesteś? Sama tam nie pójdę. Może ty, Zdzicha? Na godzinkę, sama w lesie, z panem bez twarzy.
Co ty? Mama by mnie zabiła, jakbym ubrudziła nową sukienkę. No ale może ty, Franek?
Co, co ty, Zdzicha, pomyśl, kto by was miał wtedy pod opieką?
Może ty?
No to padło na ciebie.
Ja? Ale ja...
No ale Adam, pomyśl, będziesz później miał szacunek u chłopaków z osiedla.
No, dobra. Pójdę tam na godzinę nie dłużej, ale macie tu na mnie czekać.
Dobra.
Dobra?
Umowa.
<laughs>
Idź i nie bój się. I uważaj na sam wiesz kogo.
Przestań, jeszcze mu się coś stanie!
No chyba nie wierzysz w całą tą historię o jakimś gościu bez twarzy, co w lesie strasznym twarzy.